Cześć, witajcie, jestem RiCZKO, witajcie w kolejnym odcinku z gry Assassin's Creed... Eee, zapomniałem. A, Assassin's Creed cztery Black Flag na naszym kanale. Ogólnie ten odcinek dzisiaj jest tak późno, z prostego powodu. Coś się mi spierdzieliło z Black Flagiem. Jakby od... Mamy godzinę dwudziestą, gdzie to nagrywam. dwudziestą, dokładniej wam powiem, dwudziestą czterdzieści sześć, gdy zacząłem. Skończę dwudziesta pierwsza z hakiem, zanim to wrzucę dwudziesta druga. Tak. Zacząłem, zaczynam to o tej, a próbuję tą grę odpalić od siedemnastej. Coś było po prostu nie tak, nie wiem, za cholerę nie chciało się uruchomić. Przeinstalowanie jej po prostu coś pomogło, ale wiecie, to aktualizacja to wszystko, tylko to tak długo trwało. I film miał być na dwunastą, ja z góry już wiedziałem, że się spóźnię, bo dopiero ze szkoły wróciłem około szesnastej. Od szesnastej trzydzieści, tak dobra, już się zabieram do wszystkiego, siedemnasta siadam, cholera nie mogę odpalić. Nic, nic, a nic, nic, a nic. I jakoś koło osiemnastej uznałem, że zainstaluję ponownie, dopiero się skończyło, jakoś tak no. Dobra, plan na dziś jest prosty, ja już jestem na wysepce, na której mamy tutaj fragment Animusa, stąd od razu idziemy e, tutaj na skrzynię, tak? I ze tej skrzyni płyniemy w końcu na te zlecenie, Ciemny Interes, które tutaj jest już od bodajże dziewięćdziesięciu prawie odcinków. Nie no, przesadzaj, nie przesadzajmy. Mamy osiemdziesiąty piąty, no to od osiemdziesięciu tu jest. Nie, szósty już teraz. No gdzieś koło osiemdziesięciu odcinków, tak czy siak tutaj te zlecenie jest. I dziś robimy zlecenie te. Po zleceniu jedna skrzyneczka, pyk, tutaj mamy drugą skrzyneczkę i tutaj mamy do dokończenia zostanie nam jedno zlecenie, bo to jest zlecenie te chyba stąd, z tego co pamiętam jest tu, z tego punktu. Co nie, potem e, te szybkie teleport najprawdopodobniej tu, stąd te trzy i dalej kombinatoryka, więc no. E, zaczynamy, oczywiście deszczyk pada, a nie powiem na szczęście, że save'a nie straciłem, bo nie zrobiłem sobie kopii, to bym po prostu się rozpłakał. W sensie, wiecie, coś bym wrzucił i coś bym kombinował, bo daily ma trwać, tak, to, to, to się akurat nie, nie trzeba bać, ja te daily ciągnę od marca. Jak nie mogę, to i tak to coś będzie, zawsze będzie. To nie ma, że ja powiem, a dziś co odpuszczam, o nie, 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 nie. Z Dying Lighta tak zrobię i tak robię w tym momencie, bo po prostu nie mam na to czasu. Dosłownie mam taki zapierdziel, jakby zaraz ferie, co nie, u mnie bynajmniej, bo ja w Zachodniopomorskim mieszkam. No to ja mam ferie za tydzień od piętnastego. I no, dobra, dziewięć dni, tak. Bo w sumie ferie od piętnastego, ale może powiedzieć, że od weekendu, no to no, no tak, no tydzień, no załóżmy, no bo jeszcze od piątku od wieczora, ale wszyscy do tego piątku mam cztery sprawdziany i, i łącznie mam dziewięć prac e, do zrobienia, skarb plus wszystko inne, tak? I w sumie można powiedzieć, że wszystkie sprawdziany, bo jakby materiał taki. I najlepiej jeszcze w tym tygodniu miałem trzy sprawdziany i to o pomiędzy środa, czwartek, piątek, jakby były takie obsuwy, bo ja siadałem dwudziesta druga, trzecia, plus wracałem tak padnięty, osiemnasta, dziewiętnasta, dwudziesta, że wiecie, po tym wszystkim, że ja na zasadzie wracałem, po prostu mnie odcinało. Ja dosłownie siadłem na piętnaście minut i się budziłem czwarta nad ranem, żeby, nie wiem, na czwarta nad ranem coś szybko ogarnąłem, pi razy oko i bac, do szkoły i znowu. I tak, jak w kółko.
Co nie? W ogóle chyba niedługo dostanę osiągnięcie za zebranie pięciuset załogi. Czemu nie mogę przybliżyć? Nie no, nie pier... ten sztorm. Nie wiem, przez całą grę ten sztorm chyba z trzy razy widziałem. Także pływając normalnie po mapie, może z trzy czy dwa, bo nieraz go wywo-, wywoływały misje poboczne. I to chyba w ogóle, to bo wtedy najczęściej go widziałem. Jedna mnie ciekawostka, jakby statystyka koja, y, ciekawi. Załoga. Ile ja zebrałem z załogi? Wskaźnik postępu? Nie, ale to będzie bardziej baza danych, statystyki, o. Statystyki ogólne, statystyki pirata. Zebranie marynarzy czterysta dwadzieścia dwa. Jeszcze potrzebuję mieć osiemdziesiąt osiem, żeby mieć pięćset i mieć osiągnięcie. To chyba damy radę w tym jeszcze podejściu to ogarnąć. No jakby co to wiecie, to coś będę kombinował, czy pływał specjalnie. Chociaż na platynę tego nie robię, bo nie da się typowo, bo serwery już chyba wyłączyli, z tego co wiem Black Flaga, bynajmniej na P S cztery. Więc średnio, żebym coś ogarnął, a i tak mam źle zrobione konto. Może jak gry nie odinstaluję do marca, jak tak długo będę przyciągał, to wtedy będę mógł coś ogarnąć, bo e, muszę mieć skończone siedemnaście lat, żeby móc zmienić edycję konta, żeby zmienić sobie tam profile, wszystkie ustawienia, dzięki czemu będę mógł zagrać sobie online. Jakby mi to i tak nie wadzi, bo ja zawsze grywam fabuły, co nie? Bardziej problem jest na przykład ze, statystyk-, ze statystykami, na przykład było to problem w, e, w The Walking Dead, a na Frontier, czy w Detroit, gdzie nie wyświetlało mi się procenty i co jaki gracz wybrał. Bo jak parę lat temu jak sobie zakładałem konto, to wiecie, młody, głupi uznał, dobra, po prostu pos-, posłucham się do wszystkich tych i dam swój prawdziwy wiek. No i jakoś tak wyszło, że w sobie nie mogę zedytować konta do teraz. No, a ja mam szesnaście lat, a muszę mieć siedemnaście, na tym polega problem. Dobra, płyniemy tam pierwszy raz od pizdu czasu. Wtedy jeszcze chyba nawet nie miałem czerwonych żagli, albo miałem już od... Dosłownie to był ten sam chyba odcinek. Cholera wie. Wiem, że gościu z tego co pamiętam jest na którymś statku. O kur! Dawno tego nie było. Bo na czymś większym to jest chyba ten ta fregata. To wtedy był dla mnie statek, do której był dla mnie zbyt mocny. Tak zakładam. Bo nie ten zniszczony szupienie. No ale spokojnie.
Almost ready, sir. Fire! Well placed shot there.
Down, haul in the stuff! Captain Lund, we're ready! Fire! Fire! Exposed!
Second pair, go we border, Captain. Making all A's, sir. Fire! That's where the most tender.
Let's take the prize!
Fire! They're on the bowline to hail.
Hmm.
Loose and catch the wind.
Może z drugiej strony coś będzie. Tej skałki. Potem skrzynię zaraz się cofniemy, to spokojnie.
More sail!
Ja na razie nie chcę próbować, bo to jeszcze mi ucieknie czy coś, bo on tak potrafi. I wtedy pamiętam mi uciekł po prostu. Chyba go widzę, coś tam pływa. No popłyńmy, zatrzymajmy się, bo tu jest, widzę marynarza właśnie. To jest kolejny do kolekcji.
Ease off the wind! Larboard command! Floater here, sir!
No co ja mam teorię, że on jest na tej wysepce, gdzie jest skrzynka. Bo widzę jakiś statek tu? Oficjalnie? Bo nie. Albo może być na skale obok, co jest raczej naprawdę nikłe, albo siedzi tam na brzegu. Nie komentuję lewitującego masztu. No tak, to jest kawałek masztu. To w ogóle jest maszt kawki.
Douse all but me!
Za cholerę nie wiem, gdzie on jest. O, cel się oznaczył chyba. Hmm. Ma chodźmy po skrzynię, bo my i tak po nią idziemy, i tak po nią idziemy. To akurat nie, to nie robi różnicy, przy okazji sprawdzę tą wysepkę. Mam taką teorię, że on tu może być. Znaczy to jest nikła szansa, ale jednak to zawsze możliwe. trzydzieści dziewięć z czterdziestu sześciu. Wszystkie są na tej strefie. Ja myślę, że odcinek będziemy robić. Tu nie ma żadnego pojęcia. Kurde. Poczytajmy o tej misji, bo niby gościu jest gdzieś tu. Piras oko. Przy, przybliżmy się zleceniu. Nie to mi chodziło. No jakby odszukaj swój cel. Misje poboczne, no to... Zlecenia zabójstw to jest po prostu jedno z dwóch, co mam aktywne. To nie te misje. To też nie, bo to Hawana. Hawany. To są skończone. Czyli to jest to. Ciemny interes. No, zaufany człowiek potężnego handlarza niewolników zamierza e, ponoć na, planta-, e, na plantacji, gdzie chce ubić jakiś żadny cel. Odszukaj cel i zabij go. Na plantacji Mantis. Czemu ja mam cel obok plantacji Mantis?
Jakby to nawet nie jest na terenie. Plantacja jest obok. I to duży kawał. Wiecie co, bo to chyba powinien być statek, który ja zniszczyłem. I on powinien płynąć na plantację Mantis. Powinno chyba tak być zrobione. Albo się zrespili. Zrespili się. Powinienem go tak odszukiwać, o. Tutaj były trzy statki, które po prostu płynęły se. Przeszukajmy cały ten teren i zobaczymy, czy coś tu znajdę. Zmierzę na Mantis, a to jest tu, jak widzicie, to jest duża odległość. Coś nie tak, dobra. Wiecie co, ja się chyba po prostu teleportuję tu i na razie pozbieramy wszystkie te skrzynki i udamy się na Florydę, bo coś jest z tą misją nie tak, bo jakby ona w tym momencie powinna mieć tu gdzieś typa. Jego nie ma. Ja pamiętam, że tu był statek, który właśnie uciekał na lewo, więc to może być coś tego stylu, że on tam specjalnie płynie. No. To może być coś naprawdę tego stylu. A ja go teraz po prostu nie widzę, jakby coś się popsuło. Ja chyba nie powinienem tamtych niszczyć statków. I kolejny uratowany. czterysta dwudziesty chyba czwarty albo piąty, chyba czwarty mi się zdaje. Co mi statek skręca? Chwilę nie trzymałem steru i już se skręca. Dobra, ja sobie od razu oznaczę kolejny już zawczasu. Płyniemy w dół, czyli muszę zrobić taką pętlę. Kurde, tam jest kolejny, ale nie chce mi się opływać. I czy mi się zdaje, czy znowu się pogoda pierdzieli? W sumie jedną rzecz chcę sprawdzić, czy ja mogę do niego tak podpłynąć na piechotę, tak typowo se... Wiecie? Nigdy tego nie sprawdzałem, a w sumie jak jest obok wysepki, czy naprawdę przy brzegu, to widzę, że tam się wyrenderował, to ja nie wiem, czy bym pod niego nie podpłynął.
Zobaczyć, bo nigdy tego nie zrobiłem. W sumie no, czysto teoretycznie to ja mogę płynąć całą mapę w puław, jakbym się za-, jakbym miał taką zachciankę. Czystej teorii, a z praktyki trudno określić, bo też tego nie sprawdzałem. Ale na to będzie jeszcze czas. A na taką, na jego, na tą wysepkę, ona jest w granicach tej wyspy. To naprawdę nie jest daleko. A. Tak się zabezpieczyliście, że podpływam i on znika. Super. Nie przewidzieli kogoś, że ktoś może być na tyle, na tyle głupie pomysły mieć. Chciałem powiedzieć na tyle niepełnosprytnym, ale jednak... No. Jakoś tak nie wiem, dlaczego to w sumie no po prostu, że ktoś może być na tyle niepełnosprytny, żeby sobie uznać, że tam podpłynie. W sumie większość graczy pewnie to zrobiła prędzej czy później, więc no, bo w każdej chwili mogli się zatrzymać po prostu podczas płynięcia klapką gdzieś na środku mapy przy takim i się zaskoczyć na niego. Typu jak skakaliśmy na okręty, które były poniszczone, żeby z nich zebrać lód, więc w tym stylu też mogli tak skoczyć. A tu niemiłe zaskoczonko. Że w ogóle to ma tyle lat i tego nie naprawili. Przez w sumie to nawet nie miało remastera, odkąd wyszło. Ba, to w ogóle jakimś dziwnym trafem na P C dostało aktualizację. Serwery już chyba wyłączone większościowo wszędzie. Gra ma jedenaście lat już chyba rocznikowo. Jakoś tak, bo ona jest trzynasty czternasty. To minimalnie rocznikowo, tak czy siak, tak czy srak ma już dziesięć lat na karku, tak? I bądź co bądź, ona jeszcze ostatnią aktualizację dostała, czy tam Syndicate też. Mi się zdaje, czy on zniknął. Przepłynąłem przez niego i on się tu nie wyświetla. Albo jestem ślepy. Bardziej to drugie. Um. Dobra, od razu pyk kolejny. Pomału, bo zbieramy wszystko, ja bym jeszcze dziś popłynął i tu zebrał te trzy. Chyba bym zrobił takie kółko i zatrzymał się jak już może na wyspie, na Florydzie. Zostaną nam trzy cztery miejscówki. No ja tak patrzę, kolejny odcinek na pewno bym ogarnął te dwie. Co nie? Znowu z tamtą misją spróbował. Chyba, bo nie wyhamuję. Nawet wyhamowałem jednak. Bo w końcu jakiś legendarny okręt by przydało się przeatakować. A no mówię, no na razie to myślę, że do końca tego tygodnia przynajmniej będziemy zacisnąć poboczne. Piątek, sobota, niedziela, trzy, może się wyrobimy? Tak mi się zdaje, bo ja bym jeszcze tak do ferii pociągnął tego, bo też nie ukrywam, nie chcę zaczynać tak na, jakby wiecie, na szybko kolejnego, bo to instalowanie, bo to przygotowanie się. A ja bądź co bądź jeszcze cały czas zwlekam z innymi seriami, typu na przykład Horizon Zero Dawn czeka w kolejce i miało być wrzucone jeszcze w początku grudnia. A mamy styczeń.
Mamy piątego stycznia, jak to nagrywam. A przy dobrych wiatrach może na piętnastego pierwszy odcinek wrzucę. O ile zdążę go nagrać. Tak samo Dying Lighta miałem w planach już dawno skończyć i wrzucić wszystkie odcinki z wyprzedzeniem, a nawet nie nagrałem na teraz, żeby był. Nawet do teraz sobie sobie nie rozkminiłem, jak ja to chcę wrzucać, bo nie chcę wrzucać czwartej nad ranem, bo wcześniej tak wrzucałem. Tamta seria była tak, że nie zakładałem, że i tak nikt tego nie oglądnie. Co nie? Oglądnęło dużo osób, ale patrzę po statystykach YouTube'a, że i tak większość to oglądała w godzinach późniejszych, co nie? A lepszą po pozycję jakby po publikacji film mam w momencie, gdy jakby świeżo po publikacji ludzie go oglądają. A z tego, co zwróciłem Dying Lighta na statystykach, średnio ludzie oglądają koło piętnastej. Bo takim, takim wiecie, w takim popołudniu, południe, no takie, takie momenty, trochę no później, po południu już, co nie? I najgorzej, bo w sumie no spoko, tylko że ja już mam serię na dwunastą trzydzieści, piętnastą, wiecie, kiedyś to nie był problem, co nie? Bo ja kiedyś miałem serię o takich porach, że to jakby była e, ósma rano, piętnasta i osiemnasta trzydzieści. No dwunasta, czternasta, to się zawsze mogłem wcisnąć, a ja teraz mam serię tak, że Dying Lighta dwunasta trzydzieści, od marca mam serię non stop dwunasta trzydzieści. Dying Lighta. Mam tak samo piętnasta, seria z osiemnastej przesunęła się na piętnastą, czyli e, moje e, The Walking Dead w tym momencie i tam wcześniej były wszystkie inne. No piętnasta, co nie? I jeszcze mam trzecią serię, która planowo jakby przesunęła się na siedemnastą. I kiedyś jeszcze trzymałem czwarte. Jakby nieraz ciągnąłem po cztery serie na raz, co nie? A tak to teraz mam w praktyce dwunasta trzydzieści dzień w dzień Assassin. Pewnie jeszcze przez rok czy dwa, jak nie dłużej. Co nie? Mamy piętnasta The Walking Dead i tym podobne, potem po The Walking Dead najprawdopodobniej, jeszcze nie wiem co wejdzie, ale wcześniej miałem ogólnie Watch Dogs do tej pory, jakby miałem całą kolebkę, w ogóle ja od ostatniego roku mam non-stop gry Ubisoftu. E, miałem wcześniej e, tutaj całą serię Watch Dogs, no to ja miałem Watch Dogsy były o godzinie siedemnastej, tak? E, były, nie pamiętam już, e, chyba cztery dni jakoś w tygodniu, kurde, nawet nie wiem co ja próbuję teraz odwalić z tym tą mapą. No, ale Watch Dogsy były z cztery dni w tygodniu, z tego co tak kojarzę, co nie? E, p, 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 czekajcie, no. E, The Walking Dead to wszystko to jest poniedziałek, czwartek, niedziela. No to Watch Dogsy były wtorek, środa, e, czwartek, e, piątek, sobota, tak. Wtorek, środa, piątek, sobota. W takich pozycjach były Watch Dogsy, co nie? I miałem Asasyny, miałem jakoś tak gry Ubisoftu przez cały tydzień. No nie, no. Super pogoda. Płynąć za skałkami. No upartego mógłbym podpłynąć od Aban Abaco, Abaco Island. To jest w ogóle pierwsza wyspa, na której byliśmy. Pierwsza. Albo pierwsza była Wyspa Kotów, ale to były te dwie tu obok dosłownie. Chociaż w sumie na upartego to, to pierwszy raz to byliśmy na półwyspie Bonavista. W ogóle to jest cały czas teren strzeżony, nawet nie wiadomo z, z jakiej, z jakiej ciężkiej cholery w ogóle on jest uznany za strzeżony. Tutaj nic nie ma. Nawet żołnierzy nie było nigdy.
Jak się od biedy pojawią, to się pojawiało z sześć czy cztery do jakiejś misji pobocznej. Ten statek tu kiedyś przyciągnęliśmy i w sumie nikt z nim nigdy więcej wątku nie było. No to była pierwsza wyspa, jaką ja oczyściłem na pewno. I jedna z pierwszych wysp to też była wyspa kotów gdzieś. Ta chyba. No, to były takie dwie pierwsze wyspy, na których ja siadłem. To był pierwszy magazyn w pierwszych misjach i pierwsza wyspa, na jakiej w ogóle byłem, to była ta. A potem płynęliśmy stąd na Nassau. Fajna jest nawet pogoda. Bo zaraz będzie zmrok, co nie? Czy obok mnie pociski wylądowały? Czy ja mam się odpalić? Nie, no nie będę się odpalał do walki, bo zaraz będą mnie te statki te irytujące ścigały. To takie nie kupieckie, tylko e, łowcy nagród, bo mam, jak widzicie po pasku, jeden statek do dwóch, jeden większy z dwa mniejsze i będą miał to wypełnione i będą mnie ścigać. Nie są upierdliwi, bo nie mają nigdy nic przy sobie ciekawego, podpływają, giną, podpływają, giną, podpływają, giną, a to jest irytujące, gdzie ja chcę się coś dopłynąć z punktu A do B, a co pięćset metrów mam statek, który jak tylko zdechnie, to od razu leci kolejny. Tak, czas się skończył. Przeciągnijmy chwileczkę, bo ja chcę dokończyć to, co dziś sobie zaplanowałem, że ja chcę tą skrzynię jeszcze i jeszcze obok mam kolejną. Tak. Ja chcę jeszcze to i ja chcę to. Na pewno. I w kolejnym sobie mogłem sobie popłynąć, w sumie tak od tędy w linii prostej. Cztery i lekka zawrotka na Florydę. Floryda jest to szybkie miejsce, z tego co widzę, tam są cztery rzeczy do zebrania i punkt widokowy to jest. Jak na upartego to ja bym to mógł ogarnąć nawet i w trzy minuty, dwie. Zależy od rozstawienia wyspy, czy będzie płaska, czy będą góry. Zdziwiony. Bo więc za chwilę zbierzemy wszystkie możliwe obiekty do zebrania na morzu. Co już od dawna o tym mówię. Zostały nam ostatnie, wszystkie są tu, na tych terenach, na tej strefie. I potem, co nie, jak już, zostaną nam tylko dwa, dwa, dwa miejsca, gdzie mogą być jeszcze obiekty. Przylądek Bonavista i Hawana. Hawana tak zebrana w jednej trzeciej, w sumie, bo długo tam nie zagościłem, jakby robiłem sobie trochę oczyszczenia, trochę fabuły, co nie? I po prostu fabularnie mnie wywiało z Hawany, bo mnie wywieźli, bo wykryli tam szwindel, że Edward to jednak Edward, a nie pan e, Duncan Walpole. Co nie? I jakoś tak dziwnie wyszło wtedy i po prostu, no, wywieźli mnie i to od tamtego momentu nie byłem tam nigdy. Czyli w praktyce byłem tam na początku gry. No takie, szczerze, to była taka miejscówka, w sumie ta cała strefa to jest takie miejsce, gdzie się powinieneś uczyć, ale w sumie nigdy ci nie ma, bo siedzisz na strefie obok. Nassau jest taką strefą główną, w ogóle mówię Nassau, to nawet się nie nazywa Nassau. No a ja sobie będę tak mówił. To jest taka główna strefa, gdzie się działo naprawdę najwięcej, no bo ja wam zaraz tu pomogę wam. No. Tam się działo najwięcej. Potem mamy W sumie na Kingston działo się dużo, ogólnie Nassau to jest miejsce, gdzie się działo dużo, Hawana, przylądek Bonavista, sam tylko wstęp gry, tam tyle nas było widać, co nie? Niby główna miejscówka, ale byliśmy tam raz. Chociaż może jeszcze się to zmieni. E, Hawana też byliśmy dosłownie tam... Ile? Pierwsze co, z przylądku Bonavista, z tamtym malutkim, gdzie, tym takim gościem śmiesznym, odpłynęliśmy na Hawanę. On później swój stateczek zdobył, się odłączył od Czarnobrodego i w sumie nie pamiętam, czy on zginął, czy on żyje, cholera wie. Chyba już nie żyje. Tak mi się zdaje. Ach, cholera wie. Ale no, stał się piratem z kupca. Anglika. I w ogóle prawie nas kiedyś wydał. Jeszcze w Hawanie. W Hawanie nas wykryli, z Hawany nas wywieźli, już tędy nie wróciłem. Na tej strefie jeszcze byłem fabularnie na początku gry z raz, troszeczkę sobie oczyszczając, ale mi się znudziło, gdy tej misji pobocznej nie mogłem zrobić, tej co mam cały czas na wskaźniku, co nie? I jeszcze później tam przy Czarnobrodym pierwszy okręt tutaj czyściliśmy. I tu czyściliśmy na tej strefie pierwszy okręt. No wiecie, ja mam taką manię, że ja czyszczę wszystko na maksa, no chyba że to jest Assassin Valhalla, gdzie mam w odległości takiej jak stąd do tamtej palmy, tej dalszej, dziesięć skrzynek, trzy w podziemiach, nie wiadomo gdzie, które są średnio oznaczone na mapę, trzy listy, e, pierdyliard innych pierdół mało ważnych, które się nie zliczają do całości, małe skrzynki, większe skrzynki, tajemnice i wszystkie inne, to tego mi się nie chciało i tych mniejszych już nie zbierałem, ale zbierałem wszystkie inne. Co to za światełko? Ej, to nie przypomina statku. No muszę się przyjrzeć za sekundę. Światła mi nie pasują, bo są jakby takie zbyt białe. Powinny być takie żółtawe. Zaraz muszę się przyglądnąć. I wtedy sobie zakończymy. Mi się zdaje, że może to jest jakaś ciekawostka. Patrzcie, pojedyncze światło teraz jest. To jest pewnie jakiś statek, tylko się nie wczytał. W sumie to jest bardzo, bardzo możliwe. No, ja widziałem masz. Dobra, kończymy za tutaj i w kolejnym odcinku udamy się, no jak mówię, tutaj takim szlaczkiem pójdziemy, pyk, tu na Florydę. W sumie i potem, kto wie, najprawdopodobniej tu, bo tu już zostaną nam ostatnie pierdółki, co nie na tej części po prawej stronie jakby, tak, bo tu jeszcze po lewej nam zostanie Hawana, przylądek Bonavista i jedna skrzynia, chyba jedna, no, jedna skrzynia, tak, i to nam przez, to jest jedyne, co nam tu zostanie.
Po lewej, a po prawej nam zostały dwie poboczne na South K. Jedna skrzynia. I w sumie to. Matanzas, bo ja zawsze to mówię Manatas, nie wiem czemu. No dobra, Matanzas, co nie? Bo ten cel do zabicia jest stąd, z tej wyspy, albo schowany, cholera wie, no ale mało ważne. W sumie, dobra, kończymy. To byłoby na tyle. Ja byłem RiCZKO, no życzę się pobawić. Widzimy się w kolejnym odcinku z gry Dying. Mm. Assassin's Creed cztery Black Flag na naszym kanale. Pa, pa.